W moim przypadku nie była to stricte miłość do gabarytów jako takich, wręcz uważałam zawsze, że <laughs> jest to niekobiece i byłam troszeczkę przerażona, chociaż właśnie w kategorii B jestem aktywna od co najmniej 20 lat i robię trasy, więc jakby poszłam z przekonaniem, że jakoś muszę to zrobić i że mój mózg jakoś to ogarnia, nie do końca ja. Nie odczuwam tej trudności teraz, odkąd jakby mam tą świadomość, że jest to kwestia widzenia po prostu pojazdu w tych lusterkach. Chociaż jak wybierałam się na ten kurs, to dużo osób mówiło, że w ruchu miejskim taki gabaryt, jak to będzie, będzie ci ciężko, masz złe wyobrażenie. Natomiast czuję się bardzo dobrze. To jest bardzo miłe i to czasami robi dzień, że ktoś przychodzi bezpośrednio i nawet starsi panowie, wczoraj miałam też taką sytuację, że pan wychodząc i mówi: świetnie pani kieruje, świetnie kieruje. I myślę, że taki na plus odbioru pasażerów to, że kobiety prowadzą, jest to, że my jakby umysłem już ogarniamy to jako całość, tak? Czyli że jednak wieziemy ludzi, staramy się zachować może bardziej delikatnie, bezpiecznie, poczekać.
Ja uwielbiam jeździć, a mój tata zawsze powtarzał, że nawet czołgiem pojadę, więc to jest troszeczkę większe auto osobowe. Coraz więcej jest takich przyjemnych spojrzeń i słów podziwu, że jednak kobieta prowadzi, fajnie prowadzi i jest to takie przyjemne dla nas. Nie dzielimy się na kobiety i mężczyzn. Tutaj wszyscy jesteśmy po prostu kierowcami. Zanim wsiadłam do autobusu, faktycznie moje obawy były takie: Jezus, jak ja pojadę tym, to jest takie duże. Ale pierwsza lekcja, jakbym się za kierownicą autobusu urodziła. Jednak to jest duże miasto, wojewódzkie miasto, ale pasażerowie są całkiem sympatyczni.
Wydaje mi się, że w autobusie trzeba być bardziej skoncentrowanym. To znaczy zawsze się jest skoncentrowanym na drodze, ale w autobusie trzeba być bardziej skoncentrowanym. No i oczywiście uwaga na pasażerów także, bo głównie na tym polega nasza praca, żeby przewozić pasażerów. Generalnie nie mam jakichś problemów z pasażerami, mam dobre relacje, tak mi się przynajmniej wydaje. Nawet mam sygnały, że są zadowoleni, że kobieta prowadzi. Miałam na przykład takie zdarzenie, że podszedł pasażer i podziękował mi za komfortową jazdę. To było w sumie bardzo miłe. Panie też wysiadając na przykład mówią, nie ma to jak kobieta. No nie chcę tu powiedzieć, że kobiety prowadzą lepiej, ale że prowadzą po prostu dobrze. Tak mi się wydaje. Zauważyłam ogłoszenie, że jest nabór i pomyślałam sobie w sumie, dlaczego nie? Od zawsze lubiłam jeździć. Mój mąż był kierowcą zawodowym, więc zawsze w domu mówiło się o tym, rozmawialiśmy, analizowaliśmy nawet czasami jakieś sytuacje na drodze i zawsze mnie to jakoś fascynowało. Pomyślałam, spróbuję. No i zostałam przyjęta i jestem bardzo zadowolona.